To jest najnowsza aplikacja dla przewoźników, wożących pasażerów busem z adresu na adres w całej Europie. Pokażę Ci kilka nowych narzędzi. Aplikacja jest zbudowana w najnowszej technologii PWA, Progressive Web Application. Dlatego możesz, ale nie musisz instalować aplikacji ze sklepu Google Plus czy App Store. Wystarczy, że dodasz ikonę do ekranu głównego swojego telefonu lub komputera. Klikając przycisk Instaluj, zobaczysz przykłady, jak to zrobić. A klikając w przycisk Instrukcja, pokażemy Ci więcej szczegółów dotyczących aplikacji. Na konto przewoźnika logujesz się tym samym loginem i hasłem, jakie używałeś dotychczas. Jeżeli nie pamiętasz hasła, możesz je odzyskać, klikając przycisk Resetuj hasło. Logując się, zobaczysz wszystkie zapytania z regionów, które obsługujesz. Zapytania pochodzące bezpośrednio od pasażerów, a także zapytania od partnerów. Czyli przewoźników, którzy nie mogli zabrać pasażera dzwoniącego do nich spoza portalu Bus-do-Polski i postanowili go tutaj sprzedać innym przewoźnikom. Zapytania pasażerów niezabranych pokazane są jako aktywne w kolorach zielonym lub niebieskim. Natomiast pasażerów zabranych przez innych przewoźników pokazujemy w kolorze szarym. Otwierając aktywne zapytanie od pasażera, nie widzisz jego numeru telefonu. Nie widzą go także inni przewoźnicy, którzy dostali to samo zapytanie. Jeżeli klikniesz zadzwoń, wtedy u wszystkich przewoźników blokujesz możliwość dzwonienia do tego pasażera na 3 minuty. Jeżeli się umówisz z pasażerem i klikniesz przycisk zabieram, zablokujesz ten numer na stałe i inny przewoźnik nie zadzwoni do tego pasażera. Umieściliśmy tutaj dodatkowe opcje, takie jak poproszenie pasażera o wpłatę za przejazd z góry. Zgłaszanie nam błędnego, czyli nieaktywnego numeru telefonu. Zgłaszanie zabrania pasażera przez innego przewoźnika, który nie kliknął zabieram i naraża cię na koszt dzwonienia do pasażera. Umieszczanie nieuczciwych pasażerów na czarnej liście. Dzięki temu przewoźnicy mogą ostrzegać się przed nieuczciwymi pasażerami. Te same opcje są także dostępne w przycisku w prawym dolnym rogu ekranu. Twój zabrany pasażer to taki, u którego w zapytaniu kliknąłeś przycisk Zabieram. Pasażer zostaje przeniesiony do zakładki Zabrane. Dzięki temu zawsze masz zabranych pasażerów pod ręką. Jeżeli wcześniej nie poprosiłeś pasażera o wpłatę zaliczki lub opłacenie całego biletu, możesz go poprosić tutaj. Wszystkie oczekujące wpłaty i wpłaty już dokonane znajdują się w zakładce zaliczki. Masz tutaj dostęp do całej historii wpłat. Pieniądze z zaliczek możesz przenieść do portfela służącego do zabierania pasażerów lub poprosić nas o wypłatę pieniędzy na Twoje konto bankowe. Wystarczy, że klikniesz takie zgłoszenie przyciskiem Wypłać i wybierzesz odpowiednią opcję.
W prawym górnym rogu jest menu, w którym znajdziesz kolejne narzędzia. Ustawienia oraz narzędzie do przekazywania pasażerów, którzy dzwonią do Ciebie i pytają o przejazd spoza portalu Bus-do-Polski, a Ty ich nie możesz zabrać. Dzięki temu możesz zarabiać na pasażerach, których nie zabierasz. Najpierw pokażę Ci, co znajdziesz w zakładce Ustawienia. Możesz włączyć i wyłączyć zapytania, które przysyłamy do Ciebie SMS-em. Jeżeli zaczniesz korzystać z aplikacji, to możesz tą opcję wyłączyć. Aplikacja to nasz autorski system i w aplikacji nie będzie kilkunastusekundowych opóźnień przysyłania zapytań. SMS-y to zewnętrzny usługodawca i nie jest od nas zależne, jak ustawia czas kolejkowania wiadomości. Druga opcja to tak samo włączanie i wyłączanie zapytań przesyłanych na skrzynkę mailową. Tutaj także możesz wyłączyć otrzymywanie zapytań, ponieważ masz już aplikację i będziesz dostawał zapytania szybciej. Kolejna opcja to powiadomienia push na zablokowanym ekranie. Zalecamy włączyć tą opcję, ponieważ nawet jak będziesz miał wygaszony telefon w kieszeni lub będziesz miał zminimalizowane okno aplikacji w komputerze, to i tak dostaniesz powiadomienie o nowym zapytaniu, w które będziesz mógł kliknąć i otworzyć. Ostatnia opcja to zbiorczy e-mail, jeden raz dziennie z listą niezabranych pasażerów. Zmiany, których dokonasz w ustawieniach, zapisują się automatycznie, więc nie musisz niczego zatwierdzać. Suwakiem prowizja ustawisz kwotę, jaką będziesz otrzymywał za przekazanie pasażera, jeżeli któryś z przewoźników go zabierze. Kwota, którą ustawisz, będzie widoczna w ofercie zapytania od partnera. Dzielimy się tą kwotą równo po połowie, ty dostajesz 50% i my pobieramy połowę. Zmiany hasła chyba nie muszę tłumaczyć, wpisujesz dwukrotnie nowe hasło, ale zmianę hasła musisz zatwierdzić niebieskim przyciskiem u dołu. Narzędzie do przekazywania pasażerów służy do zarabiania na pasażerach, których nie możesz zabrać. Na pasażerach, którzy dzwonią do ciebie z innych źródeł niż Bus-do-Polski. Rozmawiając z pasażerem wiesz, skąd, dokąd i kiedy chce jechać, masz także do niego numer telefonu. Wystarczy, że wpiszesz te dane w swojej aplikacji i klikniesz wyślij. Przekażesz pasażera innym przewoźnikom, ale nie za darmo. Jeżeli inny przewoźnik kliknie zabieram pasażera, do twojego portfela głównego doliczy się prowizja, którą ustawiłeś. To wszystko, co chciałam Ci pokazać. Inne narzędzia się nie zmieniły, są takie jak były wcześniej. To jest zasilenie portfela punktami, ponieważ u nas nie płacisz abonamentu ani opłaty stałej. Płacisz tylko za to, co wykorzystasz do dzwonienia i zabierania pasażerów, aż do wyczerpania punktów. Dodatkowo możesz otrzymywać zapytania wcześniej, kupując medal. W każdym zapytaniu pokazujemy opcje dodatkowe, które wybrał pasażer pytający o przejazd. Od stycznia działa algorytm badający skuteczność przewoźnika w zabieraniu pasażerów. Im wyższą masz skuteczność, tym płacisz mniej za dzwonienie do pasażera.
Tutaj jest tabela stawek, a tutaj Twoja aktualna stawka za kliknięcie zadzwoń i kliknięcie zabieram pasażera. Dziękuję za uwagę i wierzę, że nowa aplikacja pomoże Ci w przewiezieniu jeszcze większej ilości pasażerów.